Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przepraszam za jeden element mego wyglądu. W nocy z piątku na sobotę 7,5 godziny opóźnienia pociągu z Olsztyna do Warszawy, dojazd przed 4 rano, w Warsie spędzony, gdzieś jakaś infekcja się wdała i stąd jest problem. Chciałem Państwu opowiedzieć o pewnym jednym aspekcie, wybranym aspekcie Omnichannel, który wydaje mi się istotny i którego rozwiązanie wydaje mi się, że jest krytyczne dla sukcesu. To, o czym tutaj wielokrotnie dzisiaj mówiliśmy, fantastyczne możliwości płacenia w wielu kanałach i bardzo wyraźnie ta prezentacja była pokazana jako multi-channel, tak? Czyli jeżeli retailer chce być obecny w 10 kanałach, to w 10 kanałach dostanie możliwości płacenia. Jeżeli w 5, to w 5. Jeżeli głosem, to głosem. Jeżeli na Facebooku, to na Facebooku. Multi-channel, wielokanałowość. Ja sobie pozwoliłem rozpocząć prezentację od takich dwóch zdjęć. Od pana Ludwiga Wittgensteina, który nudząc się w okopach I wojny światowej, mając lat 21, w przypływie geniuszu napisał traktat filozoficzno-logiczny, który jest uważany za najlepsze dzieło filozoficzne, logiczne XX wieku. I on tam mówił na temat języka. Takie dwa stwierdzenia. Wymienił tych punktów od pierwszego do siódmego z podpunktami bardzo dużo. Dwa stwierdzenia, a jedno szczególnie chciałbym tutaj dzisiaj przytoczyć. Granice mojego języka oznaczają granice mojego świata. Jeżeli nie potrafimy czegoś nazwać, to nie możemy o tym mówić. Więc żeby coś nazywać, zaczynamy generować jakieś stwierdzenia. Multi-channel, cross-channel, omni-channel, smart shoppers, platforms, marketplace i tak dalej, i tak dalej. Po to, żeby opisać pewną rzeczywistość, która się wokół nas dzieje. Otóż taką rzeczywistością pierwotną, zaniepokoiłem się, 2 minuty mi zostały.
Nie, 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 to nie twoje.
<laughs> Przepraszam. Taką rzeczywistością pierwotną, czyli obserwacją zjawiska było to, że ludzie zaczynają kupować w pewien specyficzny sposób i ten specyficzny sposób został nazwany smart shopping. I to jest tak, że my to robimy nie dlatego, że ktoś tak nas zaprogramował, tylko mamy takie możliwości. Mamy możliwości sprawdzenia, przeczytania reklamy, zweryfikowania na Facebooku, zadzwonienia do kolegi, pójścia do sklepu, zakupienia w sklepie internetowym. Robimy to w różnych sekwencjach i to coś zostało nazwane smart shopping. Tradycyjny handel, ludzie zajmujący się tradycyjnym handlem zobaczyli, że część klientów im ucieka, a przede wszystkim ucieka im ogromna wiedza o tym, co ci klienci robią, kiedy to robią, dlaczego to robią, czym są motywowani.
Oni są skupieni, jeżeli już, to na kilku kanałach, czasami na jednym, a czasami na kilku i w tych kanałach sobie tych klientów obserwują. No, czy na przykład obserwują sobie w jednym kanale adres internetowy mojego komputera, jeżeli robię zakupy online, a w innym kanale obserwują sobie moją twarz w systemie monitoringu, kiedy płacę gotówką w sklepie rzeczywistym. Wartość marketingowa takiej informacji jest bardzo słaba. Jest też taka teoria, że cała filozofia omnichannel, no i sobie tak właśnie ci retailerzy, głównie tradycyjni, wymyślili, że to musi być omnichannel, czyli oni by chcieli móc przeanalizować swojego klienta z uwzględnieniem różnych kanałów i ruchów między kanałami. Czyli jeżeli ja inicjuję zainteresowanie produktem na billboardzie, no to w jakiś sposób, żeby to było udokumentowane. Jeżeli potem sprawdzam na internecie, to żeby to było udokumentowane. Jeżeli o tym mówię na Facebooku, to żeby to było udokumentowane. Jeżeli robię zakupy w sklepie internetowym lub idę do sklepu fizycznego, to też żeby w jakiś sposób było udokumentowane. Inaczej nie będzie można poznać zwyczajów zakupowych i zwyczajów decyzyjnych. Inna teoria mówi tak, że omnichannel to jest coś, co wymyślili sobie wymyśliły wielkie sieci handlowe, patrząc jak Amazon krok po kroku odbiera im rynek. I wymyśliły sobie coś takiego jak omnichannel, jako metodę obrony przed Amazonem. Jakby nie było, to, o czym chcę powiedzieć, to jest próba zbudowania profilu klienta, który robi zakupy. Jak zbudować profil klienta, który robi zakupy? W tezie swojej stawiam takie coś, że płatności mobilne to jest jedyna na dzisiaj dobrze znana, najbardziej uniwersalna platforma, czy mobile wallet. To jest taki element, taki komponent, wokół którego można zbudować system monitorowania aktywności klienta, nie tylko przyjmowania płatności. Notabene, z ciekawości, jak sobie zestawiłem te stwierdzenia wielkiego filozofa i wielkiego menadżera, to one są sobie ekwiwalentne, tak? Musimy coś nazwać, musimy coś poznać i musimy coś zmierzyć, żebyśmy w ogóle o tym zaczęli mówić. Pozwolę sobie na jeden slajd z zestawieniami pokazującymi, jaki jest stosunek do omnichannel wielkich sieci handlowych. Slajd po prawej stronie, Państwa prawej stronie, to jest wynik analizy wykonanej przez KPMG w 2015 roku, gdzie zarządy największych sieci handlowych odpowiadały na temat tego, co uważają za swoje największe wyzwania w nadchodzących latach. Otóż proszę zobaczyć, że cokolwiek, co może być związane z omnichannel, nazwane wielokanałowość lub zaawansowane kompetencje analityczne, jest pozycjonowane na pozycji szóstej, siódmej.
To pokazuje, że wśród inżynierów, wśród pasjonatów jest dyskutowany omnichannel, natomiast wśród realistów ważniejsze jest zbudowanie dużej sieci, lepsze sterowanie cenami, zapobieganie jakimś zachowaniom klienckim, które gdzieś tam mogą być, strategie marketingowe wykorzystujące nowe kanały i jeszcze kilka innych. I to pokazuje to, dlaczego my o tym omnichannel mówimy, a tak naprawdę niewiele go widać. To nie jest najważniejsze zainteresowanie zarządów sieci handlowych. Dla rynku amerykańskiego dolny lewy wykres zadano pytania o przyczyny, dla których omnichannel nie jest wdrażany. I proszę zobaczyć, że największy odsetek odpowiadających to był brak priorytetów ze strony zarządów oraz wyzwania infrastruktury IT, czyli pewne sprawy kosztowe. Znowu powtarza się to, że to nie jest postrzegane przez zarządy, ani w Polsce, bo to badanie było robione dla Polski, a to badanie było robione w USA, nie jest to postrzegane jako kluczowy czynnik sukcesu przez sam retail. Także my sobie tutaj, retail tradycyjny, to my sobie tutaj opowiadamy o tym, fascynujemy się tym, natomiast to nie jest jeszcze tak krytycznie postrzegane. Co to jest ten omnichannel? No, w Stanach w czasie badania była propozycja, że to są być może jakieś karty podarunkowe cross-channelowe, czyli dostaję jakiś kupon, który mogę zrealizować na komórce albo mogę w automacie zrealizować. Ostatnio na targach vendingowych w Warszawie była firma pokazująca taki system, gdzie kupon z kodem paskowym wydrukowany w kasie tradycyjnej upoważniał mnie do otrzymania za darmo coli w automacie vendingowym, który był przy jakimś innym sklepie, do którego ktoś tam chciał mnie doprowadzić. Więc to są takie proste systemy. To mogą być karty lojalnościowe i to mogą być różne scenariusze tego, gdzie robię zakupy albo gdzie kończę zakupy, gdzie zaczynam zakupy. Nie o tym chcę mówić. Chcę mówić o tym, jakie są potrzeby informacyjne i jak te informacje o zachowaniach klienta w omnichannel uzyskać. Bo można to zrobić tak, że w sklepie będę używał biometrii, rozpoznawania twarzy, podejdę do kasy po raz pierwszy, zostanie skojarzona moja twarz z moim numerem karty i kiedy drugi raz wchodzę do sklepu za kilka dni, to już będzie wiadomo, kto ja jestem i kamery między półkami będą mnie rozpoznawały. Ale to będzie tylko w sklepie. Można to zrobić za pomocą komórki. Natomiast to, co jest istotne dla handlu, to są odpowiedzi na pytania, kto kupuje, czyli jakie jest moje ID, czyli kim jestem, w jaki sposób płacę, jaką metodą płacę oraz w jaki sposób podejmuję decyzje zakupowe. I to jest chyba ta najważniejsza część, której dzisiaj brakuje, kiedy mówimy o omnichannel.
No oczywiście to nie chodzi o sklepy tradycyjne, tylko chodzi o to przenikanie się trochę tu, trochę tu, trochę tu, kiedy w sklepie podchodzę do kasy samoobsługowej, kiedy podchodzę do kasy z obsługą i temu podobne odpowiedzi. Otóż aplikacje Wallet, Mobile Wallet, takie, które na komórce są, które zbierają w sobie kupony, które trzymają w sobie narzędzia płatnicze, które pozwalają się identyfikować, ale dla celów handlowych, nie dla celów urzędów, tylko dla celów handlowych, to wydaje się, że jest ta odpowiedź i to jest, wydaje się, że jest ta przyszłość. Czy ten wallet będzie umieszczony w chmurze, podłączony przez PSP, obsługiwany przez PSP, czy ten wallet będzie na komórce, czy będzie miał dwie formy i będzie w jakiś sposób mógł być łączony, to jest inna sprawa. Ale jeżeli byśmy spojrzeli na różne kanały, no to taka komórka, gdybyśmy wprowadzili w sklepie możliwość rejestrowania się, tak jak przy wejściu do metra, wyciągam mój bilet, tapię i wchodzę, tak? Idę. To jest bezbolesne, a w wyniku tego otrzymuję informację, dzisiaj na Ciebie czeka specjalna promocja na. Jeżeli sklep zna moje zwyczaje, jeżeli ktoś zna moje zwyczaje zakupowe, to to tapnięcie, czyli check-in do sklepu fizycznego przestaje być problemem. Technologie już istnieją. Jeżeli chodzi o płatność, to mamy technologię płatności blikiem, kodami, NFC, więc to też już istnieje. Jeżeli chodzi o decyzję, no to głównie beacon, czyli który pozwala śledzić sposób poruszania się po sklepie, podchodzenie do różnych miejsc w sklepie, czas spędzony pomiędzy półkami lub czas przejścia pomiędzy półkami. To jest ten najtrudniejszy element, który jest dla handlu tradycyjnego największym wyzwaniem. Jeżeli byśmy spojrzeli na handel internetowy, no to jakby rozpoznawanie, identyfikacja tego, kto kupuje, jest w naturze, tak? To jest, jesteśmy rozpoznawani, nawet bardzo często nie potrzebujemy dzisiaj podawać swoich danych, żeby być rozpoznanym. Tak samo chyba najlepiej udokumentowana ścieżka podejmowania decyzji, gdzie wchodzę, na jaką stronę wchodzę, jakie produkty przeglądam, ile czasu spędzam nad każdym produktem. To jest ten koncept, który w sklepie internetowym został rozwinięty i jest próba przeniesienia go do sklepów tradycyjnych. No sama płatność nie jest taka być może łatwa, ale dzisiaj słyszeliśmy, że są tacy specjaliści, którzy to rozwiązują. Jeżeli byśmy zobaczyli aplikację mobilną, taką mam na myśli aplikację in-app wbudowaną, nie tableta, na którym sobie przeglądam strony, no to wtedy i kwestie i płatności, i identyfikacji są w miarę oczywiste. Natomiast ta aplikacja dzięki GPS-owi, dzięki routerom Wi-Fi, dzięki beaconom też pozwala monitorować nasz ruch.
Co więcej, taka aplikacja pozwala podejść do aktywnych posterów, za pomocą QR koda przeczytać ofertę, czy za pomocą beacona, czy za pomocą jakiegoś pasywnego NFC przeczytać ofertę, czy RFID i przetrzymać tą ofertę w naszym wallecie, co jest też dokumentowaniem naszego ruchu. I z tej perspektywy patrzę na omnichannel. Nie z perspektywy logistyki, nie z perspektywy marketingu, w sensie promocji, tylko z perspektywy takiej, jak pozyskać informacje o kliencie, w jaki sposób, w co wyposażyć tego klienta, żeby on był dla nas monitorowalny. Aplikacje Wallet wydają się, że są na urządzeniach mobilnych, wydaje się, że są najlepszą odpowiedzią na takie wyzwanie. Sprawa druga, sama płatność. Sama płatność. Jeżeli mamy już ten cyfrowy portfel i możemy nim płacić w różnych kanałach, to się okazuje, że ten portfel bardzo ułatwia zastosowanie alternatywnych metod płatności. To znaczy, jeżeli byśmy nawet inicjowali płatność w sklepie tradycyjnym interfejsem NFC, to wcale nie jest powiedziane, że ten interfejs ma nas przekierować do systemu przetwarzania kart. Wcale to nie jest powiedziane. Dzisiaj była mowa o tym, że możemy zapłacić Pay by Linkiem, tak? I poprzez infrastrukturę własną PSP skorzystać ze źródła pieniądza, jakim jest konto bankowe. Kombinacji jest wiele. Są testowane takie projekty, w których inicjacja płatności telefonem NFC wprowadza w nas w system autoryzacji rozliczeń systemu kartowego, przy czym źródłem pieniądza są kryptowaluty. Tego jest dużo, w zależności od kraju, w zależności od tradycji, to funkcjonuje w różny sposób. W Niemczech są popularne usługi płatnicze wykorzystujące direct debit, w Polsce Pay by Linki, w ogóle w Europie Wschodniej z wyjątkiem chyba Rosji Pay by Linki dominują, Rosja ma jednak karty dominujące. Natomiast te alternatywne metody płatności zaczynają się coraz bardziej rozwijać i one są naturalną rzeczą, naturalnym elementem dla portfela cyfrowego. Jeżeli tak, to znaczy, że jeżeli w portfelu mamy kilka metod płatności, to jako użytkownik ja mogę też wybierać metodę płatności, tą, która mi najbardziej pasuje. Bo raz będzie to karta, którą będę chciał zapłacić za przelot lub za rezerwację usługi turystycznej, a innym kartem będzie to płatność gotówką przy odbiorze, czy płatność jakkolwiek przy odbiorze. Te wspomniane opony, o których dzisiaj rozmawialiśmy, zapłaciłem przy odbiorze, bo kupowałem w sklepie, którego nie znałem i nie wiedziałem, jaka będzie jakość tego produktu. Z punktu bezpieczeństwa tak sobie wybrałem. Gdybym robił to za pomocą walleta, to ten wallet, mobile wallet znałby mój proces decyzyjny. Gdzie szukałem i dlaczego tak zdecydowałem i jak w końcu zapłaciłem.
Coś się przeskakuje. Proszę Państwa, kilka przykładów, których celem jest pokazanie tylko i wyłącznie, że są gracze, którzy sobie taki cel stawiają i dostawca takiego walleta to nie jest zdeterminowane, kto to będzie. To może być albo firma dobrze umieszczona w płatnościach, to może być Visa, Mastercard również dobrze, to może być jakaś sieć handlowa, to może być organizacja sieci handlowych, to może być jeden z graczy nowoczesnych. Przy okazji takie stwierdzenie słyszałem, GAFA. Google, Apple, Facebook, Amazon. <laughs> Taka GAFA. To może być też bank, czyli tutaj dwa przykłady podaję, jeden z Hiszpanii, drugi z Danii, gdzie bank wprowadził wallet, który oprócz tego, że realizuje płatności, dostarcza też dodatkowe usługi, ma kartę lojalnościową, dostęp do konta, a więc pozwala zbierać informacje o jego użytkowniku i budować profil tego użytkownika nie tylko na rzecz banku, ale też na rzecz retailerów. Takie przykłady są także w Polsce, ale zdecydowałem się nie pokazywać polskich. No i proszę Państwa, żeby nie nudzić, moja prezentacja jest dzisiaj bardzo krótka. <laughs> Zdarzało mi się już przekraczać czas, więc dzisiaj go troszkę przyoszczędzę. Są różni gracze na rynku, którzy potencjalnie mogą takie rozwiązania wprowadzić. Nie wydaje mi się, żeby to było przesądzone, że to musi być wielki gigant technologiczny Apple, że jak Apple wejdzie do Polski, to już nikt w Polsce tego nie zrobi. Aplikacje mobilne wydane przez banki, jeżeli zdobędą odpowiednią rzeszę klientów i będą miały ciekawą funkcjonalność dodaną, niewątpliwie będą preferowane przez konsumentów zamiast aplikacji Apple Pay. Tak samo jeżeli by to była Visa czy Mastercard, wcale nie jest powiedziane, że to oni będą dominować. Tu gracze są z różnych kierunków, natomiast oni wszyscy rozumieją jedno. Ten wallet, informacja pozyskana z walleta o naszych zachowaniach jest kluczowa dla handlu, dla działów marketingu, którzy zajmują się analizowaniem decyzji zakupowych klientów, decyzji o płaceniu, kiedy, jak, za ile, strukturą koszyków. Jakie będą kluczowe czynniki sukcesu? Niewątpliwie to, żeby mogli za pomocą takiego narzędzia płacić w wielu kanałach, i w internecie, i mobilnych, i w samoobsługowych, i Internet of Things, i żeby mogli to robić za pomocą różnych interfejsów, żeby tam było i NFC obsługiwane, i QR kody, żeby były obsługiwane, i bitcoiny, żeby były obsługiwane tam, gdzie trzeba. Po drugie, klienci będą musieli mieć udostępnione wiele metod płatności jednocześnie w takim wallecie. Czyli jeżeli dzisiaj, powiedzmy sobie, mamy w internecie fajne rozwiązania oferujące płatności odroczone, to ten, kto te płatności odroczone zaoferuje w handlu rzeczywistym, pierwszy, dobrze, wygodnie, bezpiecznie, ten niewątpliwie będzie miał przewagę. No i trzecia rzecz, taka aplikacja musi wspierać marketing omnichannel, czyli marketing zmierzający do zbierania danych o zachowaniach klienta. To jest powiedzmy big data, ale de facto chodzi o takie big data, że mamy to ID klienta identyfikowane w różnych kanałach, w których ten klient przebywa. I zarówno w momencie pozyskiwania informacji o ofercie, przeglądania informacji o ofercie, podejmowania decyzji zakupowych, budowania koszyka i płacenia. Podsumowując, omnichannel to nie tylko płatności, to coś więcej. Płatności powinny być zintegrowane z całym procesem zakupowym, uwzględniającym wiele kanałów i sama płatność powinna dla klienta się odbywać w sposób płynny, nie wymagający od niego dodatkowych decyzji. O takich rzeczach mówimy, o takich rzeczach słyszymy. Wydaje się, że jeszcze nie ma ani jednego produktu na świecie, który by spełniał te wszystkie wymagania i przede wszystkim dostarczał tak dużo informacji dla sieci handlowych. I to z mojej strony tyle. Dziękuję.
Czy jakieś pytania od Państwa do pana Cezarego? Jeżeli nie, to ja bym zadał jedno. Znaczy, gdzie ty, Czarek, upatrujesz, kto tak naprawdę w warunkach Polski, bo nie mówię, w sensie instytucje, menedżerowie, nie wiem, marketing, tak naprawdę jest najbardziej, powiedziałbym, naciskający na omnichannel jako rozwiązanie z jakichś tam powodów przydatny, nieważne, kosztowych, merytorycznych, strategicznych.
W warunkach polskich to wydaje mi się, że takiego nacisku nie ma. Ja przynajmniej tego nie widzę.
<laughs>
Natomiast widzę inną rzecz. Widzę coraz większą świadomość tego, że nikt w pojedynkę tego nie zrobi i że trzeba wytworzyć czy wykreować rodzaj platformy. Platformy, w której będą uczestniczyli z jednej strony sieci handlowe, większe, mniejsze i w jakiś sposób będą udostępniać informacje o zakupach u nich robionych, a z drugiej strony będzie ktoś, kto będzie te informacje zbierał i pełen profil klienta będzie udostępniał tym sieciom handlowym. Takiej platformy nie ma. Kto może stać się taką platformą? No to nie jest kwestia technologiczna, to mi się wydaje, że to jest kwestia układu biznesowego. Jeżeli sieci handlowe będą w stanie się ze sobą porozumieć, to to jest kluczem do sukcesu, a oni sobie dobiorą partnera technologicznego. Oni powiedzą tak, my jesteśmy tutaj porozumieni, my chcemy ze sobą wymieniać dane, a czy to będzie Blik, czy to będzie Apple Pay, czy to będzie jakaś forma istniejącej karty lojalnościowej, rozbudowana do technologii mobilnej, do aplikacji mobilnej, na to nie potrafię odpowiedzieć. Natomiast takie mam przeczucie, że tutaj decydującą rolę będzie grało porozumienie sieci handlowych.
Okej, proszę bardzo.
Biznesowe.
Mogę mieć pytanie? Wyniki badań pokazują, że większość tych firm chce dopieszczać produkcji.
Możemy? Dobra.
Wyniki badań, które Pan pokazał, świadczą o tym, że większość firm, bo to rozumiem na poziomie zarządów było to jeszcze bardziej zatrważające, chce dopieszczać produkcję drewnianych kół, zamiast przenieść się na kółka gumowe albo może na te technologie poduszkowe, czyli omnichannel, tak? Czy na Zachodzie ten trend jest, może pomijając Stany, ale Europę Zachodnią, dosyć łatwo porównywać się do Stanów, ale oni mają inne problemy, mają generalnie dużo łatwiej. Czy w Europie Zachodniej jest ten problem mniej więcej podobny do problemu polskiego, czy są jacyś retailerzy, którzy próbują się jednak wybić i próbują zorganizować przedsiębiorców w taki sposób, żeby faktycznie działało omnichannelowo?
Z perspektywy dostawców rozwiązań IT na pewno są firmy w Anglii, na pewno mogę wymienić Passwork portugalską, amerykański Event, który do Europy wchodzi. Oni posiadają infrastrukturę IT, posiadają, czyli cały system w chmurze, podłączony do różnych kanałów i płatność realizowaną w chmurze i do tego aplikacja mobilna. Więc takie firmy, jeszcze jest włoska, tylko nazwy nie pamiętam, więc takie firmy, które oferują infrastrukturę, są. Z punktu widzenia retailerów to są w tej chwili głównie próby wdrożenia click and collect, tego typu historii. To nie jest jeszcze takie zaawansowane. Jeszcze bym się posilił opinią dużych europejskich acquirerów. W Berlinie w czasie konferencji MPE próbowałem to zweryfikować, jak oni to robią. No i na przykład bank Raiffeisen, duży bank, który szczyci się tym, że jest państwo, obsługuje retailerów obejmujących wiele państw. Oni powiedzieli, że oni w ogóle nie widzą takiej potrzeby, żeby mieć strategię omnichannel. Z istniejącymi retailerami, w ogóle żaden z istniejących ich retailerów nie domaga się, żeby oni oferowali im płatności w układzie omnichannel, czy żeby byli jedynym oferentem płatności we wszystkich kanałach. Ale rozmowa na przykład z którymś z banków francuskich, nie pamiętam, który to był bank, oni powiedzieli, że oni absolutnie dzięki temu o 35% podnieśli obroty. Że weszli w omnichannel i zaczęli oferować nie tylko zintegrowane, nie tylko obsługę wszystkich kanałów i zintegrowane rozliczenie, ale też w tej chwili pracują nad oferowaniem jakichś dodatkowych informacji o kliencie. Więc ja myślę, że to jest tak, że na rynku jest duża grupa tych, którzy mają wizję jedną, tych, którzy mają wizję drugą i tak samo firm ich obsługujących, którzy mają wizję jedną i mają wizję drugą. Znaczy nie widzę, żeby wszyscy byli szalenie nastawieni na wdrożenie omnichannel, zarówno po stronie retailerów, jak i firm dostarczających IT czy usługi akceptacji płatności.
Także nawet z tej perspektywy to te omnichannel to jest takie trochę jeszcze niedojrzałe. Jeszcze nie do końca to jest. Ale już mamy słowa, także w kategoriach Wittgensteina już ten świat jest poszerzony, jesteśmy przygotowani na to.
Dobrze, dzięki piękne panu Cezaremu, dziękuję bardzo wobec tego. Dzięki. A teraz poproszę wobec tego pana Dawida Kulbickiego, Elixir Group. No, rozwiązanie proponowane od razu.